Księga kapłańska, rozdział jedenasty. Następnie Pan powiedział do Mojżesza i Arona, tak mówcie do Izraelitów, oto zwierzęta, które będziecie spożywali spośród wszystkich zwierząt, jakie są na ziemi. Będziecie spożywali wszelkie zwierzę czworonożne, które ma rozdzielone kopyta, to jest parzysto rozłożone racice i które przeżuwa. Ale z mających rozdzielone kopyto albo przeżuwających nie będziecie spożywali wielbłąda, ponieważ przeżuwa, ale nie ma rozdzielonego kopyta. Będzie dla Was nieczysty. Góralka, ponieważ przeżuwa, ale nie ma rozdzielonego kopyta, będzie dla was nieczysty. Zająca, ponieważ przeżuwa, ale nie ma rozdzielonego kopyta, będzie dla was nieczysty. Wieprza, ponieważ ma rozdzielone kopyto, to jest racice, ale nie przeżuwa, będzie dla was nieczysty. Nie będziecie jedli ich mięsa, nie dotykali ich padliny, one są dla was nieczyste. Będziecie spożywali z tego wszystkiego, co jest w wodzie, wszystko, co ma płetwy i łuski. W wodach, w morzach, w rzekach, będziecie to jedli. Ale każda istota wodna w morzach i w rzekach, która nie ma płetw ani łusek spośród wszystkiego, co się roi w wodzie i spośród wszystkich małych zwierząt wodnych, będzie dla Was obrzydliwością. Będą one dla Was obrzydliwością. Nie jedzcie ich mięsa i brzydźcie się ich padliną. Wszystkie istoty wodne, które nie mają płetw albo łusek, będą dla Was obrzydliwością. Spośród ptaków będziecie mieli w obrzydzeniu i nie będziecie ich jedli, bo są obrzydliwością następujące. Orzeł, sęp czarny, orzeł morski, wszelkie gatunki kani i sokołów, wszelkie gatunki kruków, struś, sowa, mewa, wszelkie gatunki jastrzębi, puszczyk, kormoran, ibis, łabędź, pelikan, ścierwnik, bocian, wszystkie gatunki czapli, dudek i nietoperz, każdy owad skrzydlaty, czworonożny będzie dla Was obrzydliwością. Ale będziecie spożywali wśród czworonożnych skrzydlatych owadów tylko te, których tylnie kończyny wystają ponad przednie nogi, aby mogły skakać na nich po ziemi. Następujące spośród nich możecie jeść. Wszelkie gatunki szarańczy, wszelkie gatunki soleam, wszelkie gatunki hargol i wszelkie gatunki hagab. Wszelkie inne gatunki latających owadów czworonożnych będą dla was obrzydliwością. Owe zwierzęta czynią was nieczystymi. Każdy kto dotknie ich padliny będzie nieczysty aż do wieczora. Każdy kto będzie niósł ich padlinę, niech wybierze ubranie i pozostanie nieczysty aż do wieczora. Każde zwierzę, które ma kopyto, ale nie rozdzielone i nie przeżuwa, będzie nieczyste dla was. Każdy kto się go dotknie, będzie nieczysty. Każde zwierzę czworonożne, które chodzi opierając się na stopach, będzie nieczyste dla was. Każdy kto dotknie się jego padliny, będzie nieczysty aż do wieczora. Każdy kto będzie niósł ich padlinę niech wypierze ubranie i pozostanie nieczysty aż do wieczora to są rzeczy nieczyste dla was spośród małych zwierząt które poruszają się na ziemi następujące są dla was nieczyste kret mysz i wszelkie gatunki jaszczurek gekon żółw salamandra skolopendra i kameleon te są nieczyste dla was wśród małych zwierząt które poruszają się na ziemi każdy kto dotknie ich padliny będzie nieczysty aż do wieczora jeżeli któryś z tych zwierząt nieżywo upadnie na coś, to ta rzecz będzie nieczysta. Niezależnie od tego, czy to będzie naczynie drewniane, czy ubranie, czy skóra, czy worek, czy jakakolwiek narzędzie pracy. Obmyją je wodą i pozostanie nieczysta aż do wieczora, potem będzie czyste. Jeżeli któreś z tych zwierząt wpadnie do naczynia glinianego, to wszystko, co jest wewnątrz naczynia, będzie nieczyste, a naczynie rozbijecie. Każdy pokarm, który jest spożywany, a do którego dostanie się woda z naczynia, będzie nieczysty. Każdy napój używany do picia w każdym takim naczyniu będzie nieczysty. Na cokolwiek upadnie takie zwierzę nieżywe, będzie to nieczyste. Piecyk bądź piekarnik ma być zniszczony. One są nieczyste i będą nieczyste dla Was. Tylko źródła i cysterny, to jest zbiorniki wody, pozostają czyste, ale ten, kto dotknie się ich padliny, będzie nieczysty. Jeżeli taka padlina upadnie na ziarno przeznaczone do siewu, to ziarno pozostanie czyste. Ale jeśli ziarno jest mokre i taka padlina upadnie na nie, to jest ono dla Was nieczyste. Jeżeli zdechnie jedno ze zwierząt, które Wam służą za pokarm i ktoś dotknie się jej padliny, to będzie nieczyste aż do wieczora. Jeżeli ktoś zje coś z takiej padliny, to niech wypierze ubranie i będzie nieczyste aż do wieczora. Także i ten, kto nosi taką padlinę, niech wypierze ubranie i będzie nieczyste aż do wieczora. Wszelkie małe zwierzęta, które pełzają po ziemi, są obrzydliwością. Nie wolno ich jeść. Cokolwiek pełza na brzuchu, cokolwiek chodzi na czterech nogach, cokolwiek ma wiele nóg spośród małych zwierząt pełzających po ziemi, nie będzie przez Was spożywane, bo to jest obrzydliwość. Nie plugawcie siebie samych przez spożywanie wszelkich małych zwierząt pełzających. Nie zanieczyszczajcie się przez nie. Stalibyście się przez to nieczyści, ponieważ ja jestem Pan. Bóg Wasz. Uświęćcie się. Bądźcie świętymi, bo ja jestem święty. Nie będziecie się plugawić małymi zwierzętami, które pełzają po ziemi, bo ja jestem Pan, który wyprowadził Was z ziemi egipskiej, abym był Waszym Bogiem. Bądźcie więc świętymi, bo ja jestem święty. To jest. Prawo dotyczące zwierząt, ptaków i wszelkich istot żyjących, które poruszają się po wodzie, i wszelkich stworzeń pełzających po ziemi, abyście rozróżniali między tym, co nieczyste, a tym, co czyste, między zwierzętami jadalnymi, a tymi, których jeść nie wolno. Muzyka